Do liczenia ekstremów funkcji oprócz pochodnych pierwszego rzędu będziemy potrzebowali też pochodne rzędu drugiego, czyli pochodne z pochodnych. Spójrzmy na definicję. Z pochodnych cząstkowych i względem x, i względem y mogę liczyć pochodną względem x i względem y. Każda taka pochodna cząstkowa jest też funkcją dwóch zmiennych. Ten pierwszy zapis tutaj oznacza, że liczę drugą pochodną cząstkową dwa razy względem zmiennej x. Mogę też oznaczyć to krócej f bis, druga pochodna, a tutaj względem jakich zmiennych ją liczyliśmy. Tu też mamy do czynienia z drugą pochodną cząstkową. Z pochodnej po y liczymy pochodną względem x. Będziemy to oznaczać krótko w ten sposób. I dalej to są na razie tylko pochodne względem x z pierwszych pochodnych cząstkowych. Możemy też policzyć pochodne względem y z pierwszych pochodnych cząstkowych. Dostaniemy wtedy jeszcze dwie pochodne cząstkowe drugiego rzędu, które odpowiednio możemy też krócej oznaczyć. Czyli jak liczę pochodne drugiego rzędu z funkcji dwóch zmiennych, pochodne cząstkowe, dostaję zawsze cztery takie pochodne, bo mogę liczyć dwa razy pochodną względem zmiennej x, najpierw po y, potem po x, najpierw po x, potem po y i dwa razy względem zmiennej y. Policzymy teraz drugie pochodne cząstkowe dla takiej funkcji. Musimy zacząć od policzenia pochodnych pierwszego rzędu. Liczymy najpierw pochodną względem x. Pochodna z pięć x kwadrat to jest dziesięć x. Dalej traktuję y jak liczbę, więc pochodna z y do trzeciej będzie zero, a pochodna z xy traktuję y jak liczbę stojącą przy x, więc ta pochodna będzie y. Pochodna z tej samej funkcji względem zmiennej y.
Pochodna z pięć x kwadrat będzie zero, bo x traktuję jak liczbę. Pochodna z y do trzeciej trzy y kwadrat. I dalej pochodna z xy traktuję x jak liczbę stojącą przy y, więc ta pochodna będzie x. A dalej liczymy drugie pochodne cząstkowe. Z tej pochodnej względem x mogę policzyć pochodną względem x. Czyli patrzę teraz na tą funkcję i liczę z niej pochodną względem x. Pochodna z dziesięciu x będzie dziesięć, a pochodna z y zero, bo y traktuję teraz jak liczbę. Dalej z tej pierwszej pochodnej po x mogę też policzyć pochodną względem y. Znowu patrzę na tą funkcję, ale teraz traktuję x jak liczbę, bo liczę pochodną względem y. Teraz pochodna względem y z dziesięciu x będzie zero, bo x traktuję jak liczbę, a pochodna z y jeden. I z tej funkcji, która jest pochodną funkcji f względem zmiennej y, mogę policzyć pochodną po x, która będzie równa, liczę pochodną względem x, czyli traktuję y jak liczbę. Pochodna z tego będzie zerem, a pochodna z x jedynką. I mogę też policzyć pochodną po y. Z pochodnej po y. Teraz y jest zmienną, więc pochodna z trzy y kwadrat będzie sześć y, a pochodna z x, x traktuję jak liczbę, będzie zero. Zobaczcie, te dwie wartości wyszły takie same. To nie jest przypadek. Dla niektórych funkcji te pochodne, tak zwane mieszane, będą równe. Mówi o tym twierdzenie Schwarza. Twierdzenie Schwarza mówi o tym, że jeśli pochodne drugiego rzędu istnieją i są ciągłe, to są równe. To jest to, co zaobserwowaliśmy na poprzednim przykładzie. Przeliczmy to jeszcze dla trochę trudniejszej funkcji e do x kwadrat plus y kwadrat. Zobaczmy, zilustrujmy twierdzenie Schwarza teraz na tym przykładzie.
Chcemy policzyć pochodne mieszane drugiego rzędu. Musimy najpierw policzyć pochodną względem x. Spójrzmy na tą funkcję, to jest funkcja złożona. Wewnętrzną funkcją jest x kwadrat plus y kwadrat, zewnętrzną e do potęgi. Więc pochodna względem x to będzie e do potęgi, to jest bez zmian, razy pochodna tego, co w wykładniku. Skoro liczymy pochodną względem x, to pochodna wykładnika będzie dwa x. Gdy liczymy pochodną względem y, pochodna zewnętrznej funkcji będzie taka sama. Różnica będzie tylko przy liczeniu pochodnej funkcji wewnętrznej, bo ta pochodna względem y to będzie dwa y. A dalej chcemy policzyć pochodne mieszane drugiego rzędu, czyli z tej pochodnej względem x chcielibyśmy policzyć pochodną względem y. Mam teraz x, które traktuję jak liczbę, więc przy funkcji e do x kwadrat plus y kwadrat stoi liczba dwa x, którą przepisuję, razy pochodna tej złożonej funkcji względem y, czyli e do x kwadrat plus y kwadrat razy dwa y, bo liczę teraz pochodną względem y. A gdybyśmy z pochodnej względem y policzyli pochodną po x, to dostaniemy. Liczę z tego pochodną względem x, czyli przy funkcji e do x kwadrat plus y kwadrat stoi liczba dwa y, którą przepisuję, i z funkcji e do x kwadrat plus y kwadrat liczę pochodną względem x. Mam pochodną z tej zewnętrznej funkcji, którą już napisałam, razy pochodną z wykładnika po x, czyli dwa x. To teraz zróbmy jeszcze z tym porządek, żeby zobaczyć, czy to jest rzeczywiście to samo. cztery x y e do x kwadrat plus y kwadrat. I tutaj cztery x y e do x kwadrat plus y kwadrat. Rzeczywiście te mieszane pochodne są takie same. Warto o tym pamiętać, ale raczej w tym celu, żeby sprawdzić, że policzone przez nas pochodne są poprawnie, a nie w celu pozbycia się części rachunków.